W studiu Radia Ziemi Wieluńskiej bardzo serdecznie witam prezes Lokalnej Grupy Działania Kraina Wielkiego Łuku Warty, panią Danutę Kuśmierczyk. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Oraz burmistrza Działoszyna Krzysztofa Piekarza. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry, witam.
Ostatnio spotkaliśmy się 24 czerwca, kiedy państwo otwierali biuro Lokalnej Grupy Działania w Osjakowie. Było to spotkanie inauguracyjne, była możliwość, aby porozmawiać o tym, co zamierzają państwo zrobić. Minęło kilka miesięcy, zatem co zostało zrobione do tej pory?
Od otwarcia biura mieliśmy okazję być gospodarzem dzięki zaufaniu, jakim obdarzył nas Urząd Marszałkowski spływu, otwarcia szlaku wodnego na rzece Warcie. Byliśmy organizatorem spływu, imprezy trwającej przez 3 dni. Ponadto uczestniczyliśmy jako lokalna grupa działania we wszystkich imprezach lokalnych, które odbywały się na obszarze działania. To jest Dniach Działoszyna, Dniach Konopnicy, Osjakowa. Ponadto uczestniczyliśmy również w dożynkach. Udało nam się podpisać umowę na funkcjonowanie biura, co miało miejsce 21 października. Ponadto przygotowujemy się do ogłoszenia pierwszych konkursów, pierwszego konkursu, o którym tak.
O których jeszcze porozmawiamy. Wspomniała Pani, że podpisano już umowę na funkcjonowanie biura, czyli teraz każdy, kto chciałby się dowiedzieć, jak działa Lokalna Grupa Działania Kraina Wielkiego Łuku Warty, może przyjechać do Osjakowa i uzyskać takie informacje.
Tak, oczywiście. Biuro w tej chwili działa już w pełnym składzie. Zatrudniliśmy kierownika biura, pracownika administracyjnego. Jest również księgowa, która pracuje na pół etatu, bo te dwa stanowiska, które wymieniłam wcześniej, to są pełne etaty, oraz radca prawny na umowę zlecenie. Pracownicy biura są dostępni w godzinach od 7:30 do 15:30, służą pomocą. Z tego co wiem, szereg osób już w tej chwili dopytuje się, kiedy będą pierwsze konkursy, czyli możemy uznać, że jakieś tam zainteresowanie w tym momencie jest i wiedza, że taka lokalna grupa działania na naszym obszarze działa również.
A propos tej wiedzy, Panie burmistrzu, wiem, że Lokalna Grupa Działania prezentuje też się na sesjach Rady Gminy.
Tak, prezentuje się, a tak naprawdę będzie prezentowała się jutro w takim już pełnym wydaniu. Przedstawiona zostanie cała sytuacja od momentu podpisania Porozumienia i zorganizowania Stowarzyszenia Kraina Wielkiego Łuku Warty. Wszystkie te kroki, które w tym okresie zostały wykonane, zostaną przedstawione, a też muszę powiedzieć, że prezentuje się bardzo dobrze Kraina Wielkiego Łuku Warty i promuje się w sposób doskonale z wykorzystaniem takiej wielkiej okazji, jakim jest to, że Pamapol Siatkarz Wieluń
Miałam właśnie pana burmistrza o to zapytać.
od kilku miesięcy tak, jest już w tej najlepszej lidze i nasze logo lokalnej grupy działania tam jest obecne i dzięki temu zyskujemy efekt taki promocyjny. No, funkcjonują zarówno na banerach, jak i na reklamach i na koszulkach drużyny. Mamy nadzieję, że tak jak na razie idzie dobrze siatkarzowi, tak pójdzie dobrze naszej lokalnej grupie działania.
Czyli wybrali Państwo najlepszą formę promocji, jaka może być, bo sport w regionie cieszy się ogromnym zainteresowaniem, tym bardziej, że mamy Plus Ligę.
Tak, jesteśmy praktycznie pierwszą taką lokalną grupą działania, jedyną, tak, bo też mamy informację z Urzędu Marszałkowskiego, że jedyną, która wpadła na taki pomysł i bardzo skuteczny, jeżeli chodzi o reklamę lokalnej grupy działania.
I chyba jedyną.
Jeżeli wracając jeszcze do tych sesji, chodziło nam tutaj głównie, ponieważ liczymy się z tym, że ten pierwszy nabór było bardzo mało czasu na poinformowanie społeczeństwa, że ten nabór ma się odbyć, dlatego też nasza obecność i krótka informacja o tym, co zamierzamy robić i co do tej pory już zrobiliśmy, też ma na celu, żeby przekazać właśnie radnym poszczególnych gmin oraz
Wiem, że są też wójtowie i sołtysi, tak?
tak, są wójtowie, są sołtysi i tutaj też nam zależy, żeby te informacje dotarły do sołtysów. Nawet przygotowaliśmy taką informację, którą mamy do przekazania w formie papierowej, żeby sołtysi mogli na bieżąco w miejscach swojego działania przekazywać już bliżej te informacje odnośnie działalności naszej i o możliwości pozyskania środków.
A radnych przekonać do tego, że podjęli słuszną decyzję, przystępując do Stowarzyszenia Lokalnej Grupy Działania Kraina Wielkiego Łuku Warty i gminy zabezpieczyły jakby pierwsze te bardzo trudne miesiące funkcjonowania, gdzie nie było możliwości uzyskania jeszcze pieniędzy na funkcjonowanie tej lokalnej grupy, funkcjonowanie biura.
No właśnie. Słuszną decyzję.
Gminy przez swoje składki członkowskie tak naprawdę dały możliwość, żeby ta działalność już się krystalizowała i rozwijała.
A teraz trzeba przekonać przyszłych beneficjentów. Szkolenie już za kilka dni.
Tak, przewidywane jest szkolenie w miesiącu listopadzie. Będzie to szkolenie już bardzo konkretne, zasady wypełniania wniosków i przygotowywania całej dokumentacji aplikacyjnej. Mamy nadzieję, że będzie się cieszyło dużym zainteresowaniem, ponieważ dotyczy małych projektów, czyli głównie osób fizycznych, stowarzyszeń, fundacji, kościołów. Tutaj te małe projekty będą ukierunkowane na agroturystykę, turystykę, drobną infrastrukturę turystyczną, na imprezy, na edukację, a również na renowację i zakup sprzętu do świetlic wiejskich, a wiemy, że takie obiekty są na terenie naszego działania, a w przyszłym bardzo, bardzo różnorodne, środki finansowe może nie za duże, dlatego że na ten pierwszy nabór mamy przewidzianą pulę środków, to jest 83 tysiące, ponad 83 tysiące złotych, ale te nabory będą sukcesywnie co roku, mniej więcej taka sama kwota będzie przeznaczana.
Czyli spektrum jest bardzo różnorodne. Trzeba jakoś przełamać lody, aby później było łatwiej żeglować, ale przede wszystkim chodzi tutaj o promocję spływu kajakowego, bo przecież lokalna grupa działania za swoją misję obrała to, aby ten najpiękniejszy łuk Warty wypromować, aby podnieść turystyczną jakość naszego regionu.
Tak, zobaczymy, jak to będzie.
No i właśnie o to chodzi. I chciałabym się zapytać, jak w tej sferze wygląda promocja. Wiem, że pan burmistrz uczestniczył w tym pierwszym spływie kajakowym, a na pewno przycinał wstęgę, kiedy się spływ rozpoczął. Od tamtej pory co się zmieniło?
<clears throat> Ja myślę, że wielkim takim krokiem do przodu zarówno dla gminy Działoszyn, ale dla lokalnej grupy działania jest fakt, że nasz projekt związany z budową stanicy w Działoszynie uzyskał bardzo dobry wynik i mamy nadzieję, że zostanie podpisana umowa o dofinansowanie i przystąpimy do realizacji.
Najlepszy.
To będzie taki krok, który pozwoli zarówno gminom, jak i mam nadzieję, że przede wszystkim lokalnej grupie działania przygotować produkt turystyczny, który będzie wykorzystywał właśnie to, że te 5 gmin ze sobą współpracuje, że lokalna grupa działania jest jakby dzieckiem tych gmin i ten produkt będziemy mogli promować i sprzedawać wszystkim tym, którzy będą chcieli tutaj do nas przyjeżdżać. Musi to być produkt, który będzie atrakcyjny, stosunkowo niedrogi i będzie zapełniał czas w zależności od zapotrzebowania. Czy to jednodniowe spływy, dwudniowe, trzydniowe. Jesteśmy tutaj akurat przygotowani, że możemy to zorganizować właśnie w taki sposób, w takim szerokim wachlarzu i dopiero wtedy będziemy mogli mówić o tym, że rola zarówno gmin, jak i lokalnej grupy została zrealizowana i ten produkt turystyczny będziemy rozsławiać na cały kraj.